Serwis informacyjny Telewizji Pomerania. Agnieszka Stańczak, witam i zapraszam. Oto najważniejsze informacje dnia. Wicepremier Piechociński odwiedza Szczecin. Solidarność protestuje przeciwko połączeniu oddziałów PKP Cargo. Gala MMA w Szczecinie. Wicepremier, minister gospodarki i jednocześnie prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego odwiedził Szczecin. Powodem było wizytowanie jednej z inwestycji prowadzonych na wyspie Gryfia. Szef PSL jest zadowolony z rozwoju naszego regionu, ale zapewnia, że dobre wiadomości dla nas jeszcze w tym roku nadejdą. Wicepremier i minister gospodarki Janusz Piechociński przyjechał z wizytą do województwa zachodniopomorskiego. Janusz Piechociński w swoim wystąpieniu główny akcent położył na obecnej sytuacji gospodarczo-politycznej w kontekście wydarzeń na Ukrainie.
Bardzo ważne jest to, aby pokazać też Polskę lokalną, bo robimy ten audyt 25-lecia, 15-lecia obecności w NATO i 10-lecia obecności w Unii. To nie może być audyt polityków i dziennikarzy, to musi być nasz społeczny, racjonalny, mądra i racjonalna ocena. Myślę, że to, co dzieje się na Ukrainie, pokazuje, jak nasza część Europy wykorzystała dobrze te 5 minut tej ulgi w relacjach między Wschodem i Zachodem.
Wicepremier wyjawił, że celem jego pobytu w województwie może być nowy temat inwestycyjny. Uchylił się jednak od odpowiedzi, kiedy zostaną wyrównane stawki za wieczyste użytkowanie terenów portowych.
Nie chodzi o to, żeby dołożyć Gdańskowi i wyrównać do poziomu Szczecina. Chodzi o to, żeby odjąć Szczecinowi i wyrównać do poziomu Gdańska. I trzeba mieć świadomość i po to za chwilę w Sejmie znajdzie się czwarta portowa, czwarta deregulacyjna z pakietem portowym, gdzie chcemy przyciągnąć do polskiej przestrzeni morskiej jak najwięcej polskiego importu i nie tylko polskiego, bo także krajów Europy Środkowo-Wschodniej. To jest wielka szansa, to co się dzieje, że między Azją a Morzem Bałtyckim skurczył się ten świat.
Wicepremier Piechociński przyznał także, że jest pod wielkim wrażeniem oferty i efektów pracy Szczecińskiej Akademii Morskiej.
Transport morski, handel morski to jest od zawsze pierwsza globalna dziedzina gospodarki, w której nie rywalizuje się już tylko we własnej sadzawce czy we własnym porcie. Dlatego też przed naszymi portami, zespołami portów trzeba postawić zadanie nie tylko rywalizacji na Bałtyku, ale rywalizacji na rzecz polskiej gospodarki, przyciągania zwiększonych ładunków, bo to daje miejsca pracy. Stąd między innymi w tej czwartej deregulacyjnej, w tym pakiecie portowym jest zapis o obowiązku obsłużenia towaru czy produktu w ciągu 24 godzin i w imporcie, i w eksporcie.
W środę zaś, drugiego dnia wizyty, wicepremier gościł w Stargardzie Szczecińskim i Parku Przemysłowym w tym mieście.
Protest pracowników spółki PKP Cargo jest coraz bardziej prawdopodobny. Najpierw jednak związkowcy chcą nawiązać dialog z władzą, zarówno na szczeblu wojewódzkim, jak i ogólnopolskim. Przypomnijmy, plany spółki zakładają połączenie dwóch oddziałów zachodniopomorskiego i wielkopolskiego. Szczegóły w materiale filmowym. Plan jest prosty. Z 10 oddziałów spółki PKP Cargo w całej Polsce ma pozostać ich 6 lub 7. Ofiarą cięć i zmian kolejny raz może okazać się województwo zachodniopomorskie. Nasz oddział połączy się z Wielkopolskim, a siedziba zostanie przeniesiona ze Szczecina do Poznania. Co to oznacza? Związkowcy obawiają się najgorszego – zwolnień i dalszej marginalizacji regionu. W Szczecinie działa już pełnomocnik odpowiedzialny za połączenie oddziałów.
Pełnomocnik jest oczywiście, jak to można było się domyślać, z Poznania. Dzisiaj prawdopodobnie jest już na terenie zakładu i myślę, że nie wiem z kim, ale będzie się spotykał i prowadził swoją kampanię. Skądinąd wiemy, że połączenie tych zakładów będzie przebiegać w taki sposób, że do 25 maja nie będzie w zasadzie żadnych gwałtownych ruchów, dlatego że jest kampania wyborcza. I
A co stanie się po kampanii? Mieczysław Jurek użył zwrotu jazda bez trzymanki. Związkowcy twierdzą, że nie ma żadnych przesłanek do tego, by oddział zachodniopomorski spółki był likwidowany. Działa on sprawnie, nie generuje strat i jest jednostką o dużej ważności strategicznej dla regionu. Połączenie z siedzibą w Poznaniu, a nie w Szczecinie jest więc decyzją błędną.
my uważamy, że to jest ruch czysto polityczny, nie mający nic wspólnego z zarządzaniem, z ekonomią czy z merytorycznością. Także po raz kolejny zakład szczeciński przechodzi w ręce poznańskie.
Ile osób może stracić pracę? PKP Cargo zapewnia, że w tym momencie nie ma żadnych planów zwolnień, jednak słowo restrukturyzacja i proces połączenia dwóch jednostek w jedną, co oczywiste, musi wiązać się ze zmniejszeniem zatrudnienia. Solidarność mówi, że może być to nawet 150 osób.
Nikt nie będzie patrzał na fachowość tych pracowników, którzy są tutaj. Jeśli zostawili tam po ostatnich zwolnieniach PDO tak zwanych taką ilość ludzi w Poznaniu, gdzie są dublowane stanowiska pracy, to zostawili ich w pewnym celu, tak? Nie po to, żeby ich teraz zwolnić.
Widmo protestu w województwie zachodniopomorskim staje się coraz bardziej realne. Na konferencji prasowej Solidarność zapowiedziała wystosowanie listu do premiera Donalda Tuska oraz wojewody Marka Tałasiewicza. Jeśli to nie przyniesie odpowiedniego efektu, będą podejmowane bardziej widoczne i bardziej radykalne kroki.
Niezadowolonych w naszym regionie grup jest trochę więcej, bo niezadowoleni są pracownicy Enei z tego, co się tam wydarza, pracownicy Dolnej Odry tego, co tam się wydarza. Nie pomnę już rolników, którzy Są wściekli, że w ich sprawie nic nie drgnęło, nic się nie realizuje. No i teraz przychodzi jakby kolej, że się tak wyrażę, na PKP Cargo.
PKP Cargo to jeden z największych zakładów pracy w regionie. Sprzeciw wobec łączenia oddziałów zachodniopomorskiego i wielkopolskiego wyraziły zgodnie niemal wszystkie szczeble władzy w mieście. Rada Miasta, Sejmik Województwa i Zachodniopomorski Zespół Parlamentarny. Efekt? Póki co brak. Droga powiatowa z Ustowa do Siadła Górnego, czyli w miejscowościach obok Szczecina, jest w bardzo złym stanie. Alarmują politycy Twojego Ruchu. Według partii Gmina Miasto Szczecin powinna porozumiewać się ze starostwem polickim i wyremontować to miejsce. Złożyli w tej sprawie wniosek u wojewody. Pytanie tylko, dlaczego akurat u niego? Na dowód swoich słów, że droga z Ustowa do Siadła Górnego jest dziurawa jak szwajcarski ser, politycy pokazują zrobione przez siebie zdjęcia. Dziury są bardzo głębokie i są realnym zagrożeniem dla kierowców, którzy często nie mają jak ich ominąć.
Droga wygląda w ten sposób i to na całym praktycznie odcinku. Kwestia jest taka. Tą drogą nie tylko przemieszczają się okoliczni mieszkańcy, którzy łamią sobie koła, zawieszenia i temu podobne rzeczy w związku z samochodami, przez co narażeni są na koszty, ale oprócz tego jeszcze poruszają się autobusy komunikacji miejskiej.
Sprawę do partii zgłosili mieszkańcy, którzy jeżdżą tędy zarówno samochodami, jak i komunikacją miejską i narzekają, że warunki są fatalne, a żadne służby nie planują w najbliższym czasie podjąć działań, działają więc politycy. Według Twojego Ruchu miasto Szczecin jest nieświadome tego, że posyła miejskie autobusy na drogę, po której ciężko jest jeździć.
Dzwonili mieszkańcy z prośbą o pomoc, o interwencję, bo przecież podatki, które są ukryte w akcyzie, powinny iść na remont dróg. Wydaje nam się, że umowa między magistratem a gminą Police była nie do końca dobrze skonstruowana, ponieważ nie było wizji lokalnych. Puszczono tam drogie autobusy, które, tak jak kolega powiedział, kupowane są z naszych podatków i nie było wizji, po jakiej drodze będą te autobusy jeździły.
Politycy napisali petycję do wojewody zachodniopomorskiego Marka Tałasiewicza.
Pan wojewoda, będąc no, tak jakby szefem na całe województwo, mocą swojego urzędu sprawi to, że w przyszłym roku będzie ta droga wyremontowana w całości, bo teraz jak dowiedzieliśmy się ze starostwa powiatowego Police, ta droga będzie remontowana, owszem tak, ale to będzie remont cząstkowy na zasadzie, cytuję w tej chwili, zasypywania, łatania dziur.
Naprawy.
To jest cytat urzędnika. Ja się pytam, po co? Po co takie działanie?
To nie jedyne pytanie, jakie nasuwa się po konferencji prasowej. Oczywiste jest bowiem, że to nie wojewoda, a inne jednostki zarówno na szczeblu powiatowym, jak i gminnym są odpowiedzialne za stan dróg. Szczególnie, że sama nazwa droga powiatowa Ustowo-Siadło Górne wskazuje, że nie jest to połączenie wojewódzkie.
Mieszane sztuki walki, czyli MMA, to dyscyplina sportowa coraz popularniejsza w Polsce. Szczecin już jesienią będzie gospodarzem takiego wydarzenia i dołoży się do organizacji imprezy. Czy to dobry pomysł? Radni miejscy są podzieleni. Wielka Gala KSW odbędzie się 4 października w hali widowiskowo-sportowej w Szczecinie. Budowa hali przy ulicy Szafera dobiega końca. Nic więc dziwnego, że magistrat stara się przyciągnąć do miejsca interesujące wydarzenia, gwarantujące obecność ludzi na widowni. Popularność KSW to gwarantuje. Pytanie tylko, czy ta dość brutalna dyscyplina sportowa powinna być dofinansowana przez miasto. Od kilku miesięcy trwa na ten temat dyskusja wśród radnych. Sojusz Lewicy Demokratycznej jest przeciw.
Pan prezydent popełnił błąd, wspierając tego typu imprezę. To jest impreza typowo komercyjna. Nawet żeby taką imprezę w telewizji zobaczyć, trzeba w systemie pay-per-view za to zapłacić. Pan prezydent chciał mieć wielki hit, a po tych ostatnich wydarzeniach zeszłego tygodnia będzie miał wielki kit. I na to zasłużył, bo to była głupia decyzja.
Miasto do organizacji gali MMA ma dołożyć ćwierć miliona złotych. Wydarzenie ma promować miasto. Wiadomo, że wieczór będzie transmitowany na żywo w jednej z ogólnopolskich telewizji, a na arenie wystąpią największe gwiazdy mieszanych sztuk walki z całej Polski, w tym silna ekipa ze Szczecina. Według radnej Małgorzaty Jacyny-Witt to nie jest dobry sposób na promowanie miasta.
Strategia Szczecina to jest floating garden, czyli zielone miasto, miasto przyjazne, miasto ekologiczne. Obawiam się, że pomysł promowania miasta przez walki MMA nie jest zbyt dobrym pomysłem, że jednak powinniśmy promować się w inny sposób, co nie znaczy, że takie walki KWS-u w Szczecinie nie mogą się odbywać na nowo powstałej hali widowiskowo-sportowej. Mogą, tylko nie jako promocja Szczecina. Należy to jasno odróżnić.
Najpozytywniej o pomyśle wypowiadają się radni Prawa i Sprawiedliwości, według których część mieszkańców miasta jest zainteresowanych tego typu sportem. Nie ma więc nic dziwnego w jego organizacji i wsparciu finansowym.
Ja nie jestem sympatykiem tego sportu czy innych sportów. Nie oznacza, że te sporty mają w Szczecinie nie funkcjonować. I ja rozumiem te zarzuty, które mówią o tym, że jest to brutalna dyscyplina sportu, że jest to dyscyplina sportu, którą no nie każdy chciałby czy może oglądać, ale z drugiej strony jest grupa mieszkańców, która w tym uczestniczy, jest tym zainteresowana.
Październikowa gala KSW jest jednym z dwóch potwierdzonych wydarzeń, jakie mają odbyć się w 2014 roku w hali widowiskowo-sportowej, która docelowo zostanie oddana do użytku już we wrześniu. Magistrat obecnie rozmawia z firmą, która zadeklarowała chęć zostania operatorem obiektu. Do jego zadań należeć będzie przygotowanie komercyjnych imprez sportowych i kulturalnych. W najbliższym czasie w Szczecinie ma powstać pierwsze w regionie grzebowisko dla zwierząt. Miasto szuka właśnie chętnego do prowadzenia inwestycji. Pierwsze plany wybudowania w Szczecinie grzebowiska dla zwierząt miały miejsce już kilka lat temu. Magistrat nawet ogłosił konkurs na koncepcję budowy tego miejsca. Plany nareszcie doczekają się realizacji. Miasto szuka dzierżawcy i administratora obiektu.
Pierwszy tak naprawdę w Szczecinie, nie tylko w Szczecinie, w naszym regionie jest szansa na powstanie takiego miejsca, dlatego chcieliśmy się przygotować do tego bardzo Dobrze. I ogłosiliśmy na dniach przetarg na 30-letnią dzierżawę gruntów przy ulicy Bielańskiej właśnie pod funkcjonowanie grzebowiska dla zwierząt domowych, małych zwierząt domowych.
Wywoławczy miesięczny czynsz za dzierżawę terenu przy ulicy Bielańskiej o powierzchni 7000 m2 wynosi symboliczną złotówkę. Potencjalni dzierżawcy muszą złożyć ofertę, która zawierać będzie m.in. graficzną i opisową koncepcję zagospodarowania działki. Koncepcja musi być zgodna z wytycznymi zagospodarowania terenu ustalonymi przez Biuro Planowania Przestrzennego. Wykonawca ma czas na zgłoszenie się do 16 czerwca.
Przede wszystkim musi się wykazać doświadczeniem, musi również pokazać sposób, w jaki chce zagospodarować ten teren, a także harmonogram inwestycji i finansowanie, czyli pokazanie tego, z jakich źródeł zostanie sfinansowana ta inwestycja. My ze swej strony dajemy na 30 lat teren, a także wszelaką pomoc.
Grzebowisko lub jak kto woli cmentarz dla zwierząt domowych jest w Szczecinie potrzebny. Mieszkańcy narzekali, że jedynym sposobem pożegnania swojego pupila była dotychczas utylizacja razem z odpadami komunalnymi, a dla niektórych to niegodny sposób rozstania ze zwierzęciem.
Na pewno jest zapotrzebowanie na tego typu miejsce. Zgłaszane to było do Urzędu Miasta wielokrotnie. Mieszkańcy w różny sposób komunikowali nam, że takie miejsce jest w Szczecinie potrzebne, stąd decyzja o tym, żeby właśnie takie miejsce powstało i no, mamy nadzieję, że się uda zrealizować tę koncepcję i zrealizować te inwestycje jak najszybciej.
Grzebowisko powstanie na ulicy Bielańskiej w ciągu 3 lat od podpisania umowy z wykonawcą. To już wszystko, co przygotowali dziś nasi reporterzy. Na kolejne wydanie serwisu zapraszam o stałej porze. Do widzenia.